Mają goście przychodzący.
Witamy szanownych gości. A co to dzisiaj za impreza? Nie wiem, tak się wyszykowaliście?
Słyszałem, jakieś urodziny tutaj mają być, więc zostałem zaproszony.
Tak? A, to słyszałem, że przy drodze ktoś stoi właśnie ten, zgarnął po drodze. To bardzo miło, że tutaj trafiliście. Zapraszamy na salę.
Tak, chociaż chwilę bruda.
Cześć, ojciec Julka.
Dzień dobry.
A dobra. To cześć, ojciec Julka.
Torby do szafy, torby do szafy.
Tak, miałem nadzieję, że cię tu znajdzie. Cześć.
Hej.
To jeszcze będzie
A, stęskniłam się.
Tak. Mówiłem, że będzie coś specjalnego, miałem
No właśnie się zdziwiłam. Co to za Peaky Blinders?
Nie, Peaky Blinders mieli też kiedyś, to nie jest to.
A w sumie racja. Cowboy.
Dostałem na urodziny kapelusz kowbojski.
Jest. Dobra, super.
Więc była...
Stylowa 10 na 10.
Tak, i tu widzę kurtka Ferrari.
No oczywiście.
Jeszcze by się przydało tutaj konie, żeby puścili.
Czemu nie ma?
Nie?
Ale zdjęcia przy koniu fajnie by było, nie? Ale nie przyjdzie.
Tak, siostra chłopak.
Witamy tego pana z parasolem. Dzięki za ochronę.
Nie ma problemu. Dzień dobry.
Witamy. A gdzie wy tam idziecie?
Ja już mam.
Tylko przed siebie.
A, witamy nowych gości, zapraszamy.
Cześć, piękny. Witam, Andrzej.
Nie.
Aurelia. Aurelia.
Będziemy
No to wchodź, wchodź, wchodź.
No, raczej.
W sensie samochód ten,
Jeszcze tam czekają na...
Mamy pytanie, czy Mati może zostawić rzeczy w samochodzie?
Dzień dobry. Dzień dobry.